Owoce jagodowe w tunelach to hasło, pod którym dwunastego lipca w gospodarstwie Rafała Popławskiego koło Czerwińska nad Wisłą zorganizowano szkolenie poświęcone uprawie truskawek uprawianych w tunelach foliowych. Partnerami tego wydarzenia zorganizowanego przez firmę Haygrove oraz Jagodnik były przedsiębiorstwa związane z uprawą roślin jagodowych Agrimpex, Agronom Berries, Bayer Crop Science, Boryna, Ceres, Flevoplant, Koppert, Open Box, Soldrip, Yara Poland oraz Agro Paweł Kaliński. Ważną częścią szkolenia były pokazy maszyn do formowania zagonów oraz przekazane w ich trakcie informacje o tym, jakich ściółek warto używać oraz jak sadzić truskawki na zagonach, aby uzyskać stuprocentowe przyjęcie. Z dużym zainteresowaniem oglądano maszynę do formowania wysokich zagonów ziemnych do uprawy truskawek w substracie. Z największym zainteresowaniem oglądano jednak uprawy realizowane w zblokowanych tunelach foliowych, gdzie rosną odmiany powtarzające owocowanie oraz najnowsze inwestycje dotyczące solowych tuneli o kształcie gotyckim przeznaczone do uprawy najwcześniej dojrzewających odmian truskawek.
Witam Państwa serdecznie, nazywam się Konrad Kozakiewicz, jestem pracownikiem firmy Haygrove. Na tym tutaj spotkaniu powiem Państwu trochę o tunelach i o uprawie stołowej i potem koledzy od sadzonek omówią odmiany, które w tym tunelu rosną. Proszę Państwa, znajdujemy się pod tunelem.
Pytanie, to są te tak zwane lekkie konstrukcje to.
Tak, to są lek lekkie konstrukcje. Znajdujemy się pod tunelem serii czwartej, to tak jak Pan powiedział, to są lekkie konstrukcje tunelowe. Szerokość nawy osiem metrów. Tunel nazywany przez nas tunelem truskawkowym. Z jakiego względu? Przede wszystkim wysokość tunelu, wysokość nogi. Noga w tym tunelu ma wysokość dwa metry. Z tym, że zero przecinek siedem dziesiątych metra jest wkręcone w ziemię, czyli mamy metr trzydzieści nogi prostej ściany, która wystaje ponad ziemię. Na te nogi nakładamy wręgi, tak jak tutaj widać, czyli można powiedzieć, że pałąki, pałąki wręgi, tak my to nazywamy. Odległość od jednej nogi do drugiej jest to w granicach dwa do dwa dwadzieścia metra. Wszystko zależy od tego, jaką mamy długość tunelu, jak nam to wyjdzie, ale to jest w tych, w tych granicach. Troszkę o całej konstrukcji. Tunel jest zbudowany z rurki czterdziestki ścianka dwójka. Jest to stal o symbolu Z trzydzieści pięć, jest to stal o podwyższonej wytrzymałości, podwyższonej elastyczności. Co się z tym wiąże? Ta rurka jest mocniejsza, lepiej wytrzymuje wszystkie, wszystkie napory.
Cała konstrukcja jest ogniowo ocynkowana, także mamy spokój z rdzą. To, co jeszcze jest bardzo ważne, przy budowie tego tunelu wszystko jest skręcane na obejmy, klamry, śruby, nie ma żadnych elementów ze sobą spawanych. Wszystko jest skręcane. Po co tak, tak to się dzieje? Ewentualność potem przenoszenia tunelu na inne, na inne miejsce. Jeśli nam się gleba zmęczy, nie będziemy mogli już nic z nią zrobić. Tunel w każdym momencie można rozkręcić, przenieść na drugie miejsce. Nie jest to prosta sprawa, no bo nie, ale taka możliwość też jest zrobiona. Tak jak wspomniałem, tunel nazwany tunelem truskawkowym, folia. Folia bardzo ważna sprawa. W tym przypadku mamy folię założoną mleczną, my ją tak nazywamy. Co się z tym zwiąże? Ta folia rozprasza promienie słoneczne, nie dochodzi do przegrzewania owoców. Nawet tak jak wejdziemy z zewnątrz do tunelu, w tunelu jest chłodniej, jest przyjemniej. Nie wiem, jak pan tam stoi na końcu na słońcu, zapraszam do środka.
Nie, to czuć, to czuć, no serio, jasne.
Czuć, czuć jest inny, inny, inny klimat. Nie mamy poparzeń owoców, jest inny klimat, no dla, dla rośliny mm, lepiej. Całą folię do konstrukcji trzymają sznury. Sznury, tak jak widać, są po cztery na, na, każdej, na, każdej, na każdym przęśle. Sznury trzymają folię do konstrukcji. Sznury te są odpowiedzialne za zawietrzenie, to, które pokażę, jak to się robi na, w dalszej, w dalszej części. Bramy, które tutaj mamy, są to bramy rolowane. W tym przypadku akurat są trzy bramy połączone ze sobą, czyli otwieramy i zamykamy trzy bramy naraz. Można połączyć cztery bramy, można połączyć pięć bram, jednakże to będzie już przy szerokości ośmiu metrów e, za szeroko. Tu są bramy na, na kolby. E, można założyć silnik elektryczny z przekładnią, który jest odpowiedzialny za otwieranie tych bram do góry, żeby sobie, że tak powiem, e, ułatwić. Jakieś pytania do tej pory odnośnie tunelu komuś się pojawiły?
Na zimę folia zdejmowana.
Tak, folia na zimę jest zdejmowana, folię rolujemy na zimę do góry, czyli z obu stron ściągamy ją w wierzchołek, wierzchołek tunelu. Robi nam się taki...
Żeby folia została.
Nie, przy tym tunelu nie, nie zostawiamy folii na, na zimę. Nie przy serii czwartej, w tym, w tym przypadku nie zostawiamy folii na zimę. Tutaj w szczycie jest cztery, cztery z kawałkiem. Długość tego obiektu to jest około dwustu metrów. Nie powiem wam dokładnie, trzeba by dokładnie policzyć w rękę, ale to jest około dwustu metrów. dwustu metrów długości.
Czy przy takim wietrze, jak ostatnio mieliśmy kurtyny ochronne od wiatru stawiane, czy to czy zdaje egzamin, czy, czy w ogóle ma
Mhm. Zdaję. To zdaję, zdaję egzamin. Zdaję egzamin. Mamy klienta nawet tutaj z, z tych okolic, który ma tunel otwarty na otwartym przestrzeni, tak, nie ma żadnych, żadnych drzew, no i postawił sobie po prostu kurtynę z belsłomy.
Umitury.
Więc tak, dokładnie. Z tego co wiem, to Grześkowi
I jak ta kurtyna wygląda, bo tak naprawdę nie
bele z słomy okrągłe.
Znaczy u niego akurat są bela, kurtyna taka powiedzmy w miarę profesjonalna, to jest nawet na słupach, takich zwykłych słupach elektrycznych stawiają i to jest e, taka taśma, coś no, to coś, no, coś na tej zasadzie, nie?
Jedna. Mhm. Tak. Mhm.
I jedna koło drugiej jest i rozbija powietrze.
Takie kurtyny jak najbardziej zdają, zdają egzamin.
A Haygrove na YouTubie, gdzieś chyba w Szwecji, czy pokazują coś takiego.
W Szwecji, w Szwecji, w Szwecji są, tak, w Szwecji są, są, są takie
Można to
Koszt jaki jest taki?
kurtyny. Ta rurka, która jest wkręcona drugą kotwą ziemi, nadaje nam stabilności całemu tunelowi. Bez tego cała konstrukcja przy bardzo małym wietrze byłaby bardzo niestabilna. Ja spotkałem się ostatnio u jednego z klientów, który postawił tunele innej firmy, też, też tunele zblokowane, no coś podobnego do naszych. I co zauważyłem na pierwszy rzut, tak mi się, co mi się zwróciło, zwróciło uwagę. Odkos boczny był zamontowany na tej wysokości. Nie tutaj, tak jak jest w tym przypadku, tylko tutaj. Co z tym idzie? No ten tunel nie będzie miał prawa bytu przy większym, większym podmuchu. Tak nie można robić. Dlaczego tak zostało zrobione? Żeby zejść z kosztów. Mniej materiału, mniej rur, razy ileś tam set nóg. Po prostu jest taniej, tak? Wychodzi na mniej materiału. Ale przy większym wietrze ten tunel się po prostu będzie kładł, łamał. On się zwinie jak pudełko zapałek. Musi być odkos od samej góry i też musi być zachowana odpowiednia odległość od, od nogi do miejsca wkręcenia kotwy. Nie może być to zrobione tutaj, bo to też nie będzie miało swojego, swojego prawa bytu. Musi być to odłączone bardzo trochę, trochę dalej. Jeśli chodzi też o, o wietrzenie boczne, na czym ono polega. Tak jak tutaj Państwo widzicie, są takie klamry. Te klamry odpinamy z sznurka, folię podciągamy do góry, klamry idzie, zapinamy wyżej, zapinamy sznurek i folia nam nie zjeżdża w dół. Na tym polega tak zwane wietrzenie, wietrzenie boczne. Czyli klamrami zabezpieczamy to, żeby folia nam nie zjeżdżała, żeby się trzymała na poziomie, na którym chcemy ją, ją utrzymać. Ten drut służy do podtrzymania tej Aha. ściany bocznej. Tu jest akurat ta ściana boczna zdjęta, żeby było um, lepszy przepływ powietrza. Można ją w każdym momencie zdjąć, są haczyki, zapinamy na tym i mamy całą ścianę boczną. O, dziękuję.
Ta folia jest wkopana, tak?
Tak, ta folia jest wkopana w ziemię. Jest to folia tutaj jest złożona na, na dwa razy, wkopana jest w ziemię. Tak, możemy ją w każdym momencie opuścić i, i podnieść.
Mhm. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, na którą chciałem Państwu zwrócić uwagę, na, na ilość tych odkosów. W terenach, gdzie są, teren, są bardzo osłonięte, gdzie jest duża możliwość wiatru, zalecam odkos co każdą nogę. Nie tak jak to jest co dwie nogi, tylko co każdą nogę. Tu mamy akurat jakąś barierę, tak, bo są budynki, z jednej strony, z drugiej strony są budynki i ten wiatr gdzieś tam jest rozbijany. Na powierzchni, gdzie jest przestrzał, odkos co każdą nogę. Przykład jednego z naszych klientów, z teren bardzo wieczny, uparł się na odkos co drugą nogę, tak? No chciał co drugą, nie chciał się, tak powiem, nas, nas posłuchać. Wiało ponad sto na godzinę i co się stało? Tam, gdzie jest odkos zamontowany tutaj, tunel stoi bez żadnych problemów. Tam, gdzie był odkos, nie było odkosu, tunel został delikatnie pochylony. Ale to wiało ponad sto na godzinę i był kompletny przestrzał. Jeszcze była folia opuszczona, napór wiatru, gdzie nie było odkosu, zostało delikatnie przekoszone. Potem to odciągnął.
To w razie właśnie jakichś takich nawałnic sugeruje pan, żeby to zaciągnąć, czy żeby raczej zwinąć folię?
Jeśli chodzi o, o duże jakieś wiatry, folia do góry, żeby przestrzał był. Żeby ten wiatr wpadł i wypadł.
Ale to chyba nie jest takie proste na hektarze.
No to nie jest takie proste, to nie jest takie proste, tak, to nie jest takie proste.
I nawałnica też nie tego, nie czeka, nie?
Nawałnica tak, nawałnica nie czeka.
Co ze śniegiem?
Co ze śniegiem? Rolujemy folię do góry. Ten tunel nie jest, nie jest tunel, tunelem zimowym. Nie możemy zostawić tutaj folii na, na zimę. Trzeba folię ściągnąć do góry.
Przy ośmiu metrach, tak jak tutaj w tym przypadku jest, e, jaką grubość śniegu jest w stanie utrzymać?
Mhm. Pan co, to też kwestia tego, jak ten śnieg będzie szybko padał, jaki to będzie śnieg. Ja myślę, że ten tunel e, na pewno ma, ma siłę jakąś, jakiś, czy mam jakiś czas buforowy, tak żeby zadziałać, ale jeśli będzie zakryty i zacznie nam padać ten śnieg i my sobie, że tak powiem, to machniemy ręką, no to za parę godzin intensywnych opadów możemy mieć problem. W przypadku, kiedy zacznie padać śnieg, trzeba interweniować, odbijając folię. Jeśli ten śnieg będzie mokry i trzymał się folii, trzeba odbijać od środka, wypłukiwać, żeby ten śnieg spadać.
Żadnego mechanicznego rozwiązania zsuwania tej folii albo termicznego nie opracowaliście.
Nie, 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 nie mamy takich rzeczy. No tutaj no, trzeba też powiedzieć, że no wiadomo, tunel, tunel nie jest bezobsługowy. No tutaj musimy do tego dołożyć trochę swoje, swojego serca, jak to mówię, i, i, i uwagi.
W jaki sposób zwija się tę folię na zimę?
Rolujemy ją do samego szczytu.
Jakieś drabiny są potrzebne, czy...
Tak, drobiny wjeżdżają traktorem z przyczepą, tak, no, jakieś platformy. I co jeszcze jest ważne przy, przy wietrzeniu, podwijaniu folii? Pamiętajmy, żebyśmy tą folię zwijali w tą stronę. Nie, nie w tą, Tylko w tą stronę. Jak wijemy ją w tą stronę i będzie powiedzmy na tej wysokości, zacznie padać jakiś ulewny deszcz, czy jakiś deszcz, no będzie po prostu nam ją ściągało, tak? I ściągnie ją, no można ściągać, nie ściągać nie, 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 nierówno, tak? Gdzieś tam potem mogą być jakieś e, przekosy zrobione. Trzeba...
Do wietrzenia wystarczy ją tylko popchnąć, czy też
Po co, jeśli e, robimy takie wietrzenie szybkie, tak, że chcemy troszkę przewentylować, to możemy tylko pociągnąć. Tak jak tutaj jest zrobione wietrzenie i ono już parę dni tak jest, tak? Od, od czwartku bodajże, jak ja już przyjechałem, to, to, to tak już na takim poziomie zostałem. To warto zrobić już trochę dołożyć tej, tej pracy i żeby to zwinąć w ten sposób, w ten sposób, tak? A szybkie wietrzenie możemy podsunąć folię, folię trochę szybciej.